Witam Was na moim pierwszym odcinku na tym kanale. Dostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To wtedy szybciej zrobię następny materiał dla Was. Zaczynajmy. Okej, dzisiaj omówimy wiele pytań, które zadałem Dominskyyy. Moje pierwsze pytanie, które zadałem, to w ilu procentach jest zrobiony odcinek 23, część druga. A Dominskyyy jego odpowiedział. Aktualnie chciał poinformować osobom o tym, że był w ciężkim animowaniu jednej sceny i ją skończył, więc odcinek jest w 60 do 70%. Następnie spytałem się Dominskyyego, czy w jego serii pojawią się elitarne postacie. Odpowiedział, że tak będą. Spytałem się również, ile będzie trwać odcinek 26. Odpowiedział, że 4 minuty lub 5 minut. Następnie spytałem się, kiedy 23 odcinek part druga może być wydany. Dominskyyy odpowiedział, że od poniedziałku będziemy mogli zacząć oczekiwania na odcinek. Spytałem się, czy będzie on w weekend. Odpowiedział, że od niedzieli do końca tamtego tygodnia. Później spytałem się, czy może on być 8, 9, 10 listopada. Dominskyyy odpowiedział. Tak. A na koniec jeszcze chcę powiedzieć o jednym pytaniu, czy kiedyś zobaczymy w jednym miejscu takich postaci jak Eggman, Olnyman i Speaker, a Dominskyyy odpowiedział, że może kiedyś się to wydarzy. Chcę jeszcze was zaprosić na serwer Discord o serii Dominskyyego, gdzie tam zobaczycie nowe leaki do serii Dominskyyego. Dziękuję za obejrzenie, widzimy się w następnym odcinku.